Zapraszam Państwa do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych oraz do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz śledzenia nas na Facebooku. Witam Państwa w Energy Gaz Polska. Dziś przedstawimy Państwu bardzo popularny samochód, jaki dzisiaj u nas zagościł na montaż, a jest to mianowicie Kia Ceed o pojemności 1,6 litra, mocy 125 koni mechanicznych z 2011 roku. Założyliśmy tutaj instalację BRC Sequent 32 z podłączeniem do OBD. Koszt takiej instalacji wynosił nas 3100 zł. Zapraszam do obejrzenia poszczególnych części instalacji gazowej. Za dużo tutaj nie widzimy, z takich widoczniejszych rzeczy filterek fazy ciekłej wraz z elektrozaworem. Zaraz poniżej mamy reduktor Genius MB1200. Tutaj obok mamy filterek fazy lotnej. Pod pokrywą znajduje się czujnik ciśnienia oraz temperatury gazu oraz wtryskiwacze gazowe koloru pomarańczowego. Tutaj widzimy na samej górze ich wtyczki. Ostatnią częścią instalacji jest komputer, który znajduje się na skrzynce bezpieczników. Spod maski, jeśli chodzi o części, to wszystko. Zapraszam Państwa do środka. Przełącznik na życzenie klientki oczywiście został zainstalowany tuż obok przełączników od regulacji świateł. Także jest on bardzo dobrze widoczny. Następną częścią instalacji jest wlew. Wlew oczywiście również na życzenie klientki z dokręcaną końcówką. A po zamknięciu klapki wlew jest całkowicie niewidoczny. Ostatnią częścią instalacji jest zbiornik. Niestety, o ile że to jest kombi, wnęka jest bardzo mała, także zbiornik jedynie jaki tutaj nam się udało założyć, jest to zbiornik o pojemności 44 litrów, tak aby po prostu nie unosił nam podłogi, żebyśmy mieli komfort przewożenia dużych gabarytów. Przejdźmy, proszę Państwa, do podsumowania. Spalanie takiego auta na benzynie wynosi 9 litrów. Po założeniu instalacji LPG samochód powinien spalać około 10 litrów, także na każde 1000 km zaoszczędzimy 205 zł. Dla porównania koszt przejechania 1000 km na benzynie wynosił panią 405 zł, na LPG już powinien spaść do około 200 zł. Także całkiem korzystny wynik. Oszczędzamy od razu połowę. Zbiornik, tak jak już mówiłem, założyliśmy tutaj o pojemności 44 litrów, co pomoże nam na uzyskanie zasięgu w granicach 350 km. Także też całkiem sporo, jeżeli chodzi nawet o taki mały zbiornik. Dziękuję i zapraszam Państwa do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych oraz do subskrypcji naszego kanału na YouTube oraz śledzenia nas na Facebooku. Dziękuję.